Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj będę robił mazurek, ale taki mazurek, który już jest na naszym koncie, dawno temu go robiłem, jakieś dwa lata temu, to tak wygląda jak tutaj. I e, troszeczkę go zmienię, bo jedna z moich widzek zaproponowała mi, żebym zrobił e, z gorzką czekoladą. Ja gorzką czekoladę lubię w cieście, tak więc możemy spróbować. Niewiele się tam rzeczy zmieni, bo zrobię to samo tak jak w tamtym przepisie. Troszeczkę będzie krótszy, bo niektórzy z Was mówią, że za dużo mówię, ale myślę, że to się nie zmieni. Nadal będę tyle samo mówił, ale ten przepis chyba zrobię krócej. Pokażę Wam krok po kroku, jak chcecie, to sobie zobaczcie tą wersję oryginalną, pierwszą, jak ja ją robiłem, a teraz robimy tą nowszą wersję, troszeczkę zmienioną. Zapraszam Was też do subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to tutaj na dole możecie to zrobić, a tutaj na górze jak zawsze wrzucę Wam karty z przypomnieniem naszych przepisów, vlogów lub różnych innych wyjazdów. No to co? Działamy. Bierzemy się do pracy. No i zobaczcie, niewiele składników jest potrzebne. Tutaj mamy czterysta gramów mąki pszennej i jedna łyżeczka proszku do pieczenia, niepełna. Cztery żółtka, prawie cała szklanka cukru pudru, tu jest sto trzydzieści gramów, no i dwieście gramów masła zimnego. To nie jest ciasto kruche, bo w tamtym filmie mówiłem, że to jest ciasto kruche. Też mi Wicka zwróciła uwagę, że przecież proszku do pieczenia się nie dodaje, a tutaj jest proszek do pieczenia. No i rzeczywiście to był mój błąd. Jest to ciasto półkruche, ale takie też zrobimy, bo zastanawiałem się, miałem zrobić kruche, ale będzie to. Łączymy wszystkie składniki i robimy dalej. Mąkę wysypujemy na blat. Ja w tamtym przepisie zrobiłem to w Thermomixie, wszystko razem pomieszałem. Można też tak zrobić i tym razem, jak macie jakieś urządzenie, to sobie po prostu wrzućcie, niech Wam się to wszystko zmieli i będzie gotowe. Ale ja postanowiłem dzisiaj zrobić to na piechotkę. Dodaję całe masło i musimy to wszystko połączyć. Mamy troszkę już poszatkowane. Teraz mogę wrzucić cukier puder. Mówiłem Wam, ile tutaj jest? sto trzydzieści gramów. E, niecała szklanka. I też szatkujemy do połączenia składników. Ładnie jest poszatkowane wszystko. Założyłem sobie rękawiczki. Robimy tutaj sobie wgniecenie, dziurkę i wrzucamy cztery nasze żółtka. Najlepiej jakby były duże. I teraz to wszystko musimy zagnieść do jednolitej masy.
No można by powiedzieć, że gotowe. Ale powiem Wam szczerze, że wolę jednak to robić maszynowo. Ręce odpadają. Ciężko. A wiem, że robi się to ręcznie najlepiej, ale szybciej jest maszynowo. No dobra, wrzucam to teraz do lodówki. Na może pół godzinki, niech to dobrze się zastygnie i będziemy piekli. Ciasto jest w lodówce. Blaszkę sobie wyłożyłem papierem do pieczenia. Boki trzeba wysmarować masełkiem. Włączcie sobie piekarnik, temperatura sto osiemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół. No to mamy tak, ciasto na pół. Jedna część ląduje na desce, druga do lodówki. No i teraz musimy rozwałkować to na kształt naszej blaszki. Odrobinę mąką podsypujemy wałek, żeby się nic nie skleiło i jedziemy. No dobra, zobaczcie, troszkę się mi tutaj poprzerywało, ale tak to jest z tym ciastem. Spróbuję to teraz nakręcić na wałek i przerzucić na naszą blaszkę. Też będzie mi się coś rwało, ale ręcznie najwyżej dokleję. No ciężko. Wszystko się przerywa. Ok. No. Wszystko się popsuło. To nic. Porównamy i będzie dobrze. No i zobaczcie, posklejałem, posklejałem, jest ok. Teraz trzeba widelcem ponakłuwać całe ciasto, tak żeby, wiecie, ten środek nam nie wyskoczył, nie wyrósł. I wkładamy do piekarnika. Ostatnim razem jak piekłem, to piekłem dwadzieścia minut i myślę, że tym razem nastawię sobie timer na jakieś siedemnaście, żeby mi się trochę nie za bardzo spaliło, ale też musicie sobie patrzeć i obserwować. Ma być złoty kolor. Dobra, wrzucam do piekarnika. Pierwsza część już jest upieczona, zobaczcie, ładnie się przyrumieniło. No i z drugą robimy to samo, czyli musimy rozwałkować i piec. Ja piekłem osiemnaście minut i zobaczcie, jak ładnie. Mamy już placki upieczone, ten już jest zimny, ten musi jeszcze wystygnąć, bo dopiero wyciągnąłem z piekarnika i będziemy mogli robić dalej. Ja mam dżem brzoskwiniowy i taki Wam też polecam. W sumie taki jaśniejszy, żeby był. Przeleję sobie do miseczki.
Go nawet jest sporo i jest dosyć rzadki. Dlatego musimy dodać żelatynę. Wtedy też dodawałem i teraz też dodam. Rozpuszczę we wrzątku, w gorącej wodzie i połączymy i będziemy zaraz wylewać na ciasto. No to dodajemy żelatynę. Trzy łyżeczki. Takie grubsze mogą być, większe w sensie. Tam trzy i pół. No i teraz dajemy wrzątek albo gorącą wodę. Wiecie, są różne szkoły. Mi kolega cukiernik powiedział, bo ja cukiernikiem nie jestem, to nie wiem do końca, ale kolega cukiernik mi powiedział, że, że tak na dobrą sprawę żelatynę można zalewać wrzątkiem, a to, że mówi się, że nie można, to mit. No i teraz bądź mądry, człowieku. Są różne szkoły. No ja teraz nalałem taką wodę, nie wrzącą, ale bardzo gorącą, zaraz po ugotowaniu. Wymieszam i będę dolewał do tego dżemu. Żelatyna już jest rozpuszczona, jeszcze trochę na łyżeczce mi zostało, ale to chyba już mi nie będzie przeszkadzało. I nie czekam, aż wystygnie, tylko po prostu wlewam gorącą do dżemu. Wiecie, jak jest śmietana, no to wtedy trzeba ostudzić, a tutaj chyba się nic nie stanie. Jak już będzie się delikatnie ścinał ten dżem, to wtedy będę wylewał na ciasto, czyli odstawię w chłodne miejsce. Zobaczcie, już dżem odrobinę się zastygł i chyba ja taki wyleję. Czyli lejemy na spód. Dżem jest prawie gotowy. Tak na dobrą sprawę jest jeszcze rzadki. I chyba jeszcze na chwilkę tą końcówkę wrzucę do lodówki. Będzie taka bardziej gęsta, to mi nie będzie wyciekała tej pod spód. Chyba tak zrobię. No ten rozetrę i będzie dobrze. Dżemu to tak trzeba dwa średnie słoiczki. Chociaż powiem Wam, że on zastyga momentalnie, to ja już nic nie będę kombinował, tylko całość wrzucam i będę rozprowadzał. Już galaretka się robi fajnie. No i końcóweczka i to wszystko. No i teraz najgorsza rzecz, bo musimy przełożyć tą część ciasta, tak żeby się nie połamało. Spróbuję zsunąć, ale czy to się uda? Nie wiem. Zobaczymy. Może się uda, albo nie. O, połamało się. To nic. O, prawie idealnie. Delikatnie tylko docisnę.
Tak, żeby dotknęło tego dżemu. Super, no pięknie to wygląda. I teraz bierzemy się za kajmak. Kajmak mam taki zwykły, normalny w puszce. No i ostatnio, jak robiłem ten mazurek w tamtym ostatnim filmie, dodałem go od razu z puszki do miski i wyłożyłem. No i było odrobinę grudek. Jedna z widzek mi też podpowiedziała, że wrzuca całą puszkę do kąpieli wodnej i później tylko otwiera i już jest płynny, fajnie rozpuszczony. A ja tym razem wrzucę to do garnuszka, delikatnie podgrzeję, on się fajnie rozpuści. Tylko też trzeba uważać, żeby się nie skrystalizował i poleję całość. No dobra, rozpuściłem. Jeszcze grudki są, ale już powiem Wam, nie chcę mi się dalej bawić. Następnym razem spróbuję tą kąpielą wodną. Może będzie rzeczywiście lepiej. Ale te grudki nawet jak zostają, to one naprawdę, uwierzcie mi, znikają w maśle. No dobra, mamy to. To już odkładam na bok. Już można sobie dekorować, jeżeli chcecie w taki sposób zakończyć, tak jak ja ostatnim razem. Ale jak moja widzka napisała mi właśnie o tych e, gorzkiej czekoladzie, napisała mi też, że to obrzydliwie słodki kajmak, oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. E, I będzie takie przełamanie czekolady. Dlatego ja teraz czekoladę gorzką rozpuszczam i będę dalej działał. I zaraz będziemy dekorować. Mam czekoladę gorzką osiemdziesiąt pięć procent kakao, czyli nie jest źle. Gorzką czekoladę wrzucę sobie do miseczki. Jednak to zrobię w takiej kąpieli wodnej i delikatnie podgrzeję. Czekolady tylko troszkę połowę wziąłem sobie, bo tylko pół ciasta będę polewał. No i chyba już. Zobaczcie, jakie ładne. Tak jak mówiłem, będę tylko jedną część ciasta polewał gorzką czekoladą, ponieważ Asia moja nie lubi gorzkiej czekolady. Ja sobie zrobię tylko dla siebie część, a reszta to będzie dla reszty towarzystwa. Muszę spróbować tą gorzką czekoladą, dlatego wiecie. Zrobię sobie tylko takie esy floresy. Coś takiego. Zresztą jak Witce swoje obiecałem, że spróbuję, to muszę dotrzymać słowa, choćby nie wiem co. Mam troszkę pistacji, to wezmę troszkę, przysiekam.
No i mam też kilka daktyli, też sobie dodam. Pokroję na takie cieniutkie paseczki. Tak to mniej więcej zrobiłem. Dziwnie wygląda, bo jest trochę takie, trochę takie, ale to po to, żeby spróbować. To jeszcze nie na święta. Wrzucam to do lodówki, niech troszkę złapie, ostygnie i będę zaraz próbował. Kochani, mazurek gotowy. Jeszcze powinien troszeczkę w lodówce postać, ale moja cierpliwość to nie jest dobra na ciasta. Ukroiłem sobie ten mój kawałek. Jeszcze jest dosyć twarde. I powiem Wam, że smacznie wygląda. Hmm. Hmm. Rzeczywiście gorzka czekolada dodaje takiego przełamania. No było do przewidzenia, ale fajne jest to połączenie gorzkiej czekolady i kajmaku. Jak lubicie gorzką czekoladę, to polecam Wam. Polejcie sobie górą. Dobrze mówiła moja Wicka. Fajny smak, naprawdę. No fajne. E, niestety tylko ja lubię takie przełamanie smaku, czyli gorzką czekoladę z dodatkami, ale tutaj mi się troszeczkę jeszcze rozwaliło. E, jest fajnie połączone, no bo tutaj mamy ciasto, dżemik i tutaj kajmaczek e, i ta gorzka czekolada plus dodatki. No to wybór należy do Was. Nie wiem, co zrobicie. Czy zrobicie sobie z tą gorzką czekoladą, czy bez. No to jak chcecie, ale... Hmm, ale bardzo dobre. Tak czy siak, ten mazurek polecam Wam na święta. A jak jeszcze lubicie takie mazurki z gorzką czekoladą i śliwkami, to tutaj wrzucę Wam też taki mazurek ze śliwkami właśnie w, w czekoladzie gorzkiej. Bardzo fajny, bo ciasto jest przełożone śliwkami, razem upieczone. No, smak jest obłędny. Kończę na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Jakbyśmy się jeszcze nie widzieli przed świętami, to życzę Wam wszystkiego najlepszego na święta, ale myślę, że jeszcze chyba coś się pojawi. I do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się i pamiętajcie o łapkach i subskrypcji. Buźka, na razie, pa pa!